Urodziny Ani, Leszek rocznica, imieniny Florki, Mikołajki, Dzień Kota, święta. Co ja im mam kupić wszystkim na prezent? Nie mogę im stale kupować skarpetek. Mam dzisiaj dla Was przygotowane dwanaście propozycji od firmy NEO Tools na prezent. Może któraś z nich Wam się spodoba i pomoże w doborze prezentu. Zapraszam na film. Założyliśmy sobie dzisiaj, że pokażę Wam dwanaście produktów w dwanaście minut. Zobaczmy, czy nam się to uda, dlatego nie mitrężmy czasu i zaczynamy. Zacznę najpierw od zestawu survivalowego trzy w jednym firmy Neo. Jest w takim ładnym, gustownym pudełku. Składa się z trzech rzeczy. Pierwszy to jest latarka czołowa, dziesięć watów, osiemset lumenów, akumulator litowo-jonowy, trzy godziny działa po całkowitym naładowaniu. Następnym produktem w zestawie jest to bransoletka survivalowa. Składa się z pięciu elementów. Jest tutaj kompas, krzesiwo, gwizdek alarmowy, bardzo ostry nóż oraz trzy i pół metrowa linka parakordowa, bardzo wytrzymała, nośność do dwustu pięćdziesięciu kilogramów. Bransoletka ma długość dwadzieścia cztery centymetry, szerokość dwadzieścia sześć milimetrów. Następnie mamy nóż o długości szesnaście i pół centymetra. Ostrze jest pokryte tytanem, rękojeść jest drewniana. Oczywiście nóż jest z blokadą, z możliwością przypięcia do paska za pomocą klipsu. Jak wspomniałem wcześniej, cały zestaw jest w pięknym pudełku, opakować i świetnie się nadaje na prezent. Lecimy dalej. Następną propozycją na świetny prezent jest taki multitool. Jest to taki scyzoryk wielofunkcyjny, dziesięć w jednym, taki niewielki. Kiedyś się Wam chwaliłem, że wożę sam z sobą. Składa się z dziesięciu narzędzi. Są to między innymi kombinerki, latarka, cążki, wkrętak P H dwa, pilniczek, piła, y, otwieracz do puszek, otwieracz do konserw. Wygodny w ręce, bardzo niewielki, w takim niewielkim pokrowcu, który śmiało można przymocować do paska albo wrzucić gdzieś. Jest niewielki, bardzo mocny, bardzo wytrzymały. Śmiało polecam. Następny produkt. Termos o pojemności jednego litra, to jest słuszna pojemność naprawdę. Wykonany ze stali nierdzewnej, z zabezpieczeniem, żeby się nie poparzyć. Bardzo przydatny na długich wędrówkach. Jak ktoś lubi herbatę, kawę, gorące napoje, to warto mieć naprawdę taki termos. Producent deklaruje, że temperatura płynu po dwunastu godzinach będzie sięgała nawet sześćdziesięciu stopni, a po około sześciu godzinach nawet do siedemdziesięciu pięciu stopni, więc ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Jest dzióbek, jest kubek o słusznej pojemności.
Śmiało się nadaje. Lecimy dalej. Następny produkt, latarka czołowa akumulatorowa, sześćset lumenów, moc sześć watów, zasięg świecenia nawet dziewięćdziesiąt metrów. Producent deklaruje, że w najsłabszym trybie ta latarka będzie Wam świeciła nawet do sześciu godzin. Czas ładowania to jest dwie godziny. Ma cztery tryby świecenia, w tym jest jeden stroboskop. Oczywiście latarkę można wyciągnąć z tego uchwytu i używać jako zwykłej latarki. Jest niewielka, poręczna, śmiało można ją schować do kieszeni i mieć z sobą. Dalej mamy rękawiczki. Wyglądają jak rękawiczki wyburzeniowe, ale to nie są rękawiczki wyburzeniowe. Ich najważniejszą zaletą jest to, że mają magnes. Są to rękawiczki do prac domowych, majsterkowych i tak dalej, do których można przyczepić sobie drobne metalowe rzeczy, żeby wam nie zginęły. Jakieś gwoździe, nakrętki, śrubki i tak dalej, i tak dalej. Rękawiczki mają na palcach i na grzbiecie dłoni takie wzmocnienie, żeby chronić po prostu ręce. Solidnie wykonane, całkiem niezłe. Jeżeli jednak nie potrzebujecie rękawiczek, ale potrzebujecie magnes do łapania drobnych metalowych elementów, na przykład w serwisach komputerowych i tak dalej, jest taka opaska magnetyczna z ośmioma bardzo mocnymi magnesami neodymowymi. Świetnie trzyma, świetnie przytrzymuje drobne metalowe elementy, ale mimo tego, że jest tak mocna, wytrzymała, waży tylko sto trzydzieści gram. Jak już wspomniałem o serwisach komputerowych, serwisach elektronicznych, to na pewno przyda im się taki wkrętak akumulatorowy, bardzo mocny, dwa przecinek siedem newtonometra. W tym wygodnym etui macie czterdzieści pięć najpopularniejszych bitów. Są to P H, P Z-ki, płaskie, torksy, imbusy, przedłużki. Narzędzie jest ładowane przez mikro U S B, jest podświetlane. Sam, sam wkrętak akumulatorowy doskonale się mieści dosłownie do każdej kieszeni. Moja taka uwaga, jest tutaj taka wytłoczka, w którą wciskamy ten wkrętak. On wychodzi bardzo ciężko, bo jest solidnie, mocno zamontowany. Warto więc to oczko, które tutaj jest na przykład do, do jakiejś tam smyczy, umocować sobie, skierować od góry. Wtedy dużo łatwiej będzie wam je wyciągnąć. Następnie mamy coś, co powinno się znaleźć dosłownie w każdym domu. Jest to zestaw wkrętaków, trzy płaskie, trzy krzyżakowe. Wkrętaki są wyko- wykonane z wytrzymałej stali. Końcówka jest magnetyczna, wykonana jeszcze utwardzanej stali. Dwukomponentowa rękojeść, nie ślizgająca się. Doskonały zestaw, przydatny w domu. Całość jest umieszczona w takim uchwycie, który można śmiało przykręcić lub powiesić na ścianie. Następnie mamy torbę monterską z organizatorem. Bardzo wytrzymała, lekka, sztywna konstrukcja, yy, wyjmowana przegroda, siedemnaście kieszeni wewnętrznych, dwie zewnętrzne. Torba posiada trzy komory główne, wzmacniane zamki, wygodny pasek na ramię, wzmacniany uchwyt do ręki. Ta torba monterska jest przeznaczona przede wszystkim dla instalatorów, którzy muszą mieć większość swoich narzędzi stale przy sobie. Teraz najprzyjemniejsza część tego filmu, czyli zabawki. Zabawki oczywiście dla dzieci, chociaż ja gdybym miał z czterdzieści chociaż lat mniej, na pewno też się bym tym bawił. Pierwszą naszą propozycją będzie taki kuferek, taka walizka narzędziowa przeznaczona dla dzieci od lat trzech.
Każde dziecko w tym wieku, które będzie się tym bawić, będzie na pewno zadowolone. Rodzice też będą zadowoleni, bo będą mieli chwilę spokoju. Narzędzia są ekologicznie wykonane, naprawdę porządnie. Część jest wykonana z drewna, są bardzo bezpieczne. Śmiało można się nimi bawić. W skład zestawu, oprócz tej naprawdę fajnej skrzyneczki, wchodzą śrubki, nakrętki, młotek, młotek ciesielski, klucz płaski, wkrętak płaski, kątownik oraz świetna piła. Wyjątkowo następną pozycją jest zestaw zabawek od firmy Grafit. Są tutaj kolorowe narzędzia, ale wykonane z plastiku, nie z drewna, tak jak w poprzednim. Jest kątownik, są poziomice, są skrętki, jest multitool, taki, o, coś takiego. Jest oczywiście bardzo ważna sprawa, bo ja jestem uczulony na punkcie bezpieczeństwa, czyli maseczka ochronna. Można założyć, może też udawać rycerza. Są wymienne bity, jest grzechotka, nawet hałasuje. Ale najważniejszym elementem zestawu jest prawdziwa, działająca wkrętarka z regulowanymi obrotami, wymiennymi bitami. O, tutaj klucz nasadowy. Przód, tył, zakręcanie, odkręcanie. Działa na dwa paluszki A A, niestety nie są dołączone w zestawie. Wiertarka jest też bardzo cicha, co ma znaczenie dla rodziców. Na sam koniec Opus Magnum mamy taki mini warsztat, cały stół monterski dla dzieciaków. Skręcaliśmy go tutaj z Kubą, udało nam się, czyli dzieci też sobie poradzą. Składa się z kilku popularnych narzędzi, klucz płaskooczkowy, yy, tutaj mamy nasadowy, młotek, kombinerki, piła, mamy też imadło, śrubki, nakrętki, jest szuflada, yy, jest wiele możliwości składania tego zestawu. Tu są takie szpileczki regulowane, na których możecie sobie powiesić narzędzia, dwa pojemniki na jakieś śrubki, nakrętki, cokolwiek. Można sobie oczywiście go y, montować z innymi narzędziami. Wiem, że w wielu pokojach dziecięcych znajdują się takie dziecięce kuchenki. Myślę, że ten mini warsztat śmiało może z nimi konkurować. Zapewni wiele godzin świetnej zabawy y, dla dzieciaków, do której też zapraszam rodziców. Jak sami mogliście zauważyć, marka Neo to nie tylko poważne produkty dla dorosłych. W jej bogatej ofercie są też inne rzeczy, które świetnie nadają się na prezenty. Mam nadzieję, że któraś z propozycji, które Wam dzisiaj pokazywałem, przypadnie Wam do gustu i pomoże rozwiązać Wasze problemy z doborem prezentu. Pamiętajcie też, że super jest dawać prezenty, ale zawsze jeszcze lepiej jest je dostawać, więc nie zapomnijcie proszę o sobie. Jeżeli jednak żadna z propozycji, które Wam dzisiaj pokazywałem, nie przypadła Wam do gustu, to zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka speckable kropka p l, gdzie mamy mnóstwo innych świetnych rzeczy od firmy Neo, których jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na następne filmy. Do zobaczenia. Serwus, cześć!